Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Skix, a to jest nasz trzeci odcinek z Minecraftu na modach. Tak, i teraz pewnie wszyscy pytają, o mój Boże, skąd ty masz te spodnie i wszystko, skąd ty masz żelazne itemy? A więc tak, pamiętacie tą dziurę w poprzednim odcinku? Może tutaj zrobię w jakimś rogu adnotację do tego, znaczy adnotację, no, takie właśnie ten moment, kiedy wpadłem do tej dziury, wszedłem do niej, tam jest kopalnia i tam znalazłem po prostu na wyjściu od razu trochę żelaznej rzeczy i trochę po prostu miałem tego żelaza, dwa mi tutaj zostało. Yy, znalazłem w ogóle krówki, jeszcze mi zostało z niej tutaj dwie, yy, dwie skóry. No i znalazłem tutaj po prostu, yy, <clears throat> znalazłem po prostu yy, te skóry, tak, i to żelazo, no i po prostu sobie zrobiłem tutaj takie ładne itemki dość. Yy, no dobra, tutaj sobie hełm jeszcze ze skóry zrobiłem, żeby już mieć wszystko. Yy, dobra, i teraz już wam pokazuję, co tutaj się zmieniło. Zmieniło się to, że widzicie tutaj pewnie co jest. No, atakujesz mnie czy nie? Ta. Co? On mnie nie atakuje? Biedaczek, a ja go zaatakowałem. Sorry. Dobra. Yy, no, tutaj mam zamiar zrobić taki pewien dom, teraz pewnie zacznę go robić i wam to po prostu przyspieszę. Yy, dobra. Yy, mamy tutaj wszystkie itemki do, potrzebne do budowy tego domku, czyli deski, wszystkie rodzaje drewna, trochę dirtu do podparcia się. Myślę, że mm, kilof mi nie będzie potrzebny, dobra. Dirt. I tak, yy, mam wszystko. I coś chciałem zrobić jeszcze? Coś jeszcze chciałem zrobić. A, zdejmę zbrojkę, bo po co będę sobie ją marnował. Dobra. Yy, I można zaczynać. Projekt chodzi mi o to, że mam zamiar zrobić taki dom na palach, można tak powiedzieć. Yy, więc dobra, to zaczynamy. Yy, najpierw zaczniemy od takiej prostej podstawy, tylko muszę ją zobaczyć tutaj. Z tego drewna ją zrobimy i tak, tutaj jest, tak? Dobra, to tu będzie pierwsze. Mm, tak zrobię, żeby było jeszcze jedno, to będzie do tego, tak? Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Pyk, przykro mi, że spadłem. Eee, jest tak tutaj. Wiecie, na razie dość słabo wygląda. Eee, to będzie ogólnie cały taki dom mój. Dobra, to jest okej. Tak, no i nie trafię jak zwykle. Nie, świetnie, świetnie. I teraz poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć tu. O Boże, już sobie to wyobrażam. Dobra.
Aha. Teraz sobie to tutaj tak zrobię, żeby nie musieć tam chodzić. Aha. Dobrze. Czyli to jest ten... Fuck, naprawdę mi się skończyło to drewno. Mm. Yy, dobra, krótkie cięcie. Dobra, siemanko, witam z powrotem, już mam wszystko i możemy cisnąć. O, dobra. Tu trzeba to zrobić. A, dobra. O, dobra. O. Mhm. Tak, dobra. E, zobaczcie, to na razie tak wiecie, tak wygląda od dupy strony. Za chwilę to będzie ładnie wyglądać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ogólnie tutaj nie zamieszkamy na stałe. To jest taki domek, wiecie, taki domek do domek, ale w następnym odcinku już sobie tam popodróżujemy. Myślę, że w tamtą stronę trochę. Tutaj, gdzie jest ten biom zimowy, tak sobie przynajmniej myślę, mm, że tam pójdziemy. Dobra, jeszcze tu. Dom jest długi, znaczy, żeby nie był za duży, po prostu chodzi mi o to, żeby był taki fajny, przytulny domek, a żeby nie był taki przesadnie duży, nie? O to mi chodzi, dobra. I teraz tak, będzie na cztery wysokość tego domku. Czy tam był... No mój Boże, jaki to jest zwierzyniec. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj ciśniemy. Dobra, zrobimy to na pięć. Dobra. Aha, super, nie da się skoczyć. Dobra, się podsadzimy dirtem. Dobra, i teraz tak ciśniemy tutaj. Fuck, znowu mi drewno nie starczy. No ale cóż, dobra, to tylko może skończę. No, siemanko, znowu zrobiłem cięcie, żeby móc sobie wziąć drewno. Mm, dobra, sorki, że nie jestem tak przygotowana, ale nie wiedziałem, że aż tak dużo tutaj będzie potrzebne do zbudowania tego domu. Za chwilę zaczniemy już robić z desek, więc będzie łatwiej, no ale to drewno, no jednak. Ściąłem tam tutaj jest trochę tamtego lasu, a tak to tutaj no, tam w dół cały ściąłem. Yy, no. Żeby nie było, że cheatuję. Yy, dobra. Hmm. Dobra, trzeba zrobić tutaj ten domek. Mhm. Dobra, ja to chyba zrobię nawet w przyspieszonym tempie, więc może nie będzie nawet mojego głosu, bo po co? Ym, dobra, teraz tak, robimy teraz ziemię. Oczywiście z takiego czegoś będzie ziemia. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Yy, chociaż pewnie jak każda moja budowla wyjdzie, to beznadziejnie.
Mhm, dobra. Fuck, nie mogę tam wejść. Dobra, no cóż. Mhm. Dobra. Jeszcze troszeczkę i będziemy mieli. Dobra. Fuck, dobra. E, tutaj sobie ogarniemy trochę drewna. Dobrze. Co tu mamy? Zwierzę jest taki, że ho, ho. I teraz tak, mamy chyba jeszcze drewna. Nie mamy, to spoczko. Będziemy za chwilę mieli, proszę, już mamy. Eee, hmm, dobra. O! O, poczekajcie. O, dobra. Sorki, był mały lag. Mhm. Dobrze. Aha. Fuck. No dalej, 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 dalej. Mhm. Dobra. A ja zrobię sobie jakieś ładne okienka. Ostatnio widziałem fajny patent na okna <clears throat> w Minecrafcie. Fajnie gościu pokazywał ten patent. Mm, dobra. Teraz zauważyłem, że przecież będzie niesymetrycznie, ale co z tego. Dobra. No i mówię, pewnie teraz w następnym odcinku albo pójdziemy tam do tej kopalni, albo pójdziemy coś tam po, y, pooglądać cały świat, więc nie wiem jeszcze dokładnie co będziemy robić, ale y, na pewno coś ciekawego. Proszę mi to dać. Tak. Głupi pies. Zejdź stąd. No zejdź. No zejdź. Sorry, łopatą to zrobię tylko. Fuck, wróci to do mnie? Chyba on trochę przejdzie, dobra. Mhm. No fuck, dlaczego nie mogę trafić? Co ja na haju jestem? Dobra. Dobra, wejdź tu. No, daj, daj. Fuck, noc. Co, próbujesz mnie uderzyć, co? Ci nie wychodzi? Dobra. A, szybko iść się przespać. Szybko do domu, szybko do domu, szybko do domu. Swoje tutaj zacznie się tyle rzeczy respić, że... Ho, ho. Daj, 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 daj. A! Dobra. Oh, Daj, daj, daj. Dobra, mamy już y, poranek. Nawet nic się nie zrespiło, to bardzo dobrze. Tak wiem, wygląda tak kupa złomu, no ale cóż. No ale cóż. Nie mam talentu do budowania, przykro mi. Mhm. Pyk, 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 pyk. No daj, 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 jeszcze troszeczkę. Pyk. Pięknie. Tu będą szyby. Tu będą drzwi. I dobra, teraz tym się trzeba zająć. To zrobię z, yy, tak, yy, połowę może z tego. Dobra. I teraz tutaj tylko mam taki fajny patent na te schody. Czy myślę, że jest fajny? Naprawdę pewnie w komentarzach powiecie nie, nie jest fajny. I będzie... Mhm. Cztery i tak, nie? No. Eee, tak. Eee, proszę, daj mi to. Pyk, dobra. Raz, dwa, trzy. Eee, I cztery trzeba dać tu, dobra. Pyk. Pyk. Eee, cztery, dobra. Sorki za lag, bo teraz był. Eee, lagozaur. O, sorry, sorry za lagi. Fuck. No co jest? I pokazuje mi, że mam czterdzieści F P S ów i mi tak laguje. No świetnie, świetnie. No. No daj świecie, zrób się coś z sobą. Sorry, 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 zalagam tam. No. What the fuck, co się z tobą świecie dzieje? No what? No co? Przed chwilą tak cały czas ładnie chodziło, a teraz co? Teraz gówno. A jak się laguje? Co się dzieje? No, co się z tym światem dzieje? Ale ogarniesz się? Czy może nie? Zacznij, nadal się nie ogarnie. Nie no, na takich lagach nie można grać. No ogarnij się świecie, co się z tobą dzieje? Czekajcie, no. Wyjdę i wejdę jeszcze raz, bo normalnie coś się złego stało. No. No, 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 no. Mm, fajna Ray Minimaps. No hello. Dobra. No spoko, już rozumiem. No, ej, no co to są za lagi? Nie no. No co to ma być tej? Ładnie wszystko działa, a teraz tutaj jest normalnie... Nie. Nie no, chcę normalne, no.
No what the fuck? Dlaczego jest taki lag? What? Dobra, sorki, zrestartuję Minecrafta, zaraz wracam. Dobra, siemanko, siemanko, po przerwie musiałem zrestartować Minecrafta i widzicie, już wszystko ładnie chodzi, więc nie wiem, co było tej. Normalnie tak mi zaczęło lagować, że koszmar. Ale po co ja to wypełniam i tak to będzie tak ładnie zrobione. Dobra. Ciemniejsze drewno. Mhm. Dobra. No. Ładne wyjście. Tutaj jeszcze tak ładnie wyżłobię. Znaczy tutaj wyjmiemy. I tam będzie później na górze farma. Tylko to jeszcze muszę ogarnąć fajny projekt na tą farmę. Dobra, poczekajcie, pokażcie, jak to wygląda. Tu jeszcze jeden dirt. Pyk, dobra. To jeszcze tak, o. I tu jest dobrze. Mhm. Teraz tutaj tylko trzeba jeszcze zrobić, bo za chwilę tutaj będziemy robić płotki. Znaczy ten, do... nie płotki, co ja gadam, jakie płotki. Mm, tutaj musi być ten, o. Pyk. Ee, schodki. No, dobra. To będzie szkło. To później się może drugie piętro zrobi. Mhm. No, nie wygląda to aż, znaczy no wygląda to okropnie, no ale co już zrobić? Co mogę zrobić, co? Jakby się to tak fajnie zburzyło. I tu by były takie fajne okna. No, tak chyba by było lepiej, wiecie? Bo tu się tak to zburzyło i te okna by były na dwa. No. Zaraz pójdziemy zrobić schodki, żeby to ładnie wyglądało. No. Będzie dobrze. Idziemy zrobić schodki. Pyk. Dobra. Yy, zrobimy tylko schodki. Yy, te, te ciemniejsze. No.
Dobra, dwadzieścia cztery schodki. A, zlogowałem się w drzwiach. Dobra. Aha. Mhm. Mm. I tu to teraz dać. I tu będzie przejście takie fajne. Za mocno. Dobra. E, teraz tak, teraz pójdę piasek tutaj wziąć skądś. Tam jest dalej trochę. O, tutaj może być. Dobra, st-, powinno starczyć ładnie. Mhm. Dobra, skończyła mi się idealnie łopata. I teraz lecimy tam szybko yy, ogarnąć tę jedną rzecz. Pyk, pyk, dobra. I nie, przepalić to ten piasek. Co tutaj mamy? A moje befsztyki. Tak, proszę o befsztyki. I teraz proszę mi przepalić ten piasek, tak. Dobra, niech on się przepala. Fuck. Zachodzi słońce już. Dobra, nic, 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 nic. Tu będzie przejście i tu w następnym odcinku zajmiemy się czymś innym jeszcze. Może to będzie brzydko wyglądać, ale chcę sprawdzić aż jak brzydko. Tak mi nie starczy schodków, więc nie srajcie, że jest brzydkie. Ale pójdę zrobić, bo coś się brzydkiego zapowiada i chcę to zrobić. <laughs> Aha, dobra. Mam coś jeszcze w skrzyni, może z tych drewien? Eee, nie, nie mam. Dobra. Mm, to sobie szybko tylko przemienimy. A, dobra. siedemnaście, ładnie. Eee, idziemy. Mm-hmm. Daj, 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 daj.
Fuck, dlaczego? On, to sobie zrobię takie brzydkie strasznie schody na górę, by móc się tam dostać. Dobra. Mhm. No. Czy to jest? Tak, owca szara. Fajnie, fajnie. No, dziewięć, dziewięć starszy. Pyk, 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 dobra. I tutaj zrobimy taki fajny, płaściutki dach. Tylko żeby tutaj było... Aha. Fuck! Dobra, walić tam. Chociaż nie, nie walić. Dajmy, dajmy, dajmy na to duże drzewo i szybko, szybko, szybko. Się będzie szybko się z, to ścinać, bo mam tą fajną siekierę. Mhm, mhm. Dobra. Pyk, pyk. Wszystko, tak, wszystko. Dziewięć kawałków, to dość dużo będzie tego. No, ładnie. Spać, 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 spać. Pyk, pyk, pyk. Nara. Spać, spać, spać. Fuck, jeszcze nie mogę, jeszcze jest za wcześnie. Nie zajdzie to głupie słońce. Dobra. Daj, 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 daj. No, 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 zajdź, zajdź, zajdź. No, zachodź, zachodź, zachodź. Teraz pewnie będę mógł. Pyk, tak mogę, no. Tutaj już widać naszą chatę. Na minimapce. To dobrze, to strasznie dobrze. No, dobra, dobra, dobra. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Yy, pyk, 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 pyk. Dobrze. Jest ładnie. Tylko to jeszcze tak wiecie, jest prowizorycznie. Bo jeszcze ten piasek, dobra, ten piasek się później usunie. Mhm. No, jest ładnie. Ten piasek jeszcze tylko za chwilę usunę. Zrobię sobie łopatę. Yy, pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 I zobaczymy, jak tam mój ten, moje szkło dwadzieścia cztery, to ładnie. Yy, weźmiemy tam. No, siemanko, zrobiłem krótką przerwę yy, i nagrywam to teraz drugiego już, na, znaczy następnego dnia. Yy, no i teraz mam zamiar tutaj wstawiać drzwi. Dobrze. Yy, wiem, że to wygląda beznadziejnie, no ale cóż, yy, będziemy się tutaj teraz powoli przeprowadzać. Później zrobię dolne piętro, ale to pewnie w następnym odcinku. Yy, tak. Ach, ten znacznik przeszkadza. Yy, zobaczymy, aż mi się ładnie, poczekamy na to jeszcze jedno szkło. Dobrze. I ciśniemy tam, pójdziemy sobie.
Eee, no daj, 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 dalej. O, dobra. I teraz tak, możemy tutaj to szkło dać, żeby żadnego nie zmarnować. Później jest problem z tym szkłem, bo go nie ma. Będzie dwa, jak idea... Wow, sorry, lag. Jak idealnie. Dobra, i poczekajcie jeszcze sekundę tylko. Eee, mm, eee, mm, wow, sorry. Mhm. Mm, dobrze. Yy, można grać. Yy, tak. Yy, no i tutaj wszystko mamy. Yy, I tak. Yy, I myślę, że jeszcze to tylko tutaj szybko zburzę. Mhm, dalej, dalej, dalej. No, jeszcze dwa klocki, dobra. I myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zbudowaliśmy sobie całkiem przyzwoity, fajny, a nie, jeszcze nie na tyle. Jeszcze tutaj wszystko ładnie przeniesiemy. Fuck. Zmarnuje mi się, dobra, wajco. Eee, kilof potrzebuję. Mhm. Mhm. I tak. Pyk. O, teraz się posypią. Mhm. No wiedziałem, że nie jestem w stanie wszystko wziąć. Dobra, to ja tam pójdę. Włożę tą skrzynkę i za chwilę te wszystkie itemy tam przeniosę. Mm. Sorki, że tak podciągam, ale jestem przeziębiony dość mocno, więc bardzo was za to przepraszam. No ale rozumiecie chyba. Dobra. Eee, ustawimy sobie ładnie. Dobrze. I jeszcze idę po tamte itemy, co tam były. Mhm. I ogólnie to dom cały rozwalimy, bo po co nam taki dom? Ale to na razie jeszcze nie. What? O, tak, racja, nie mam ławkę potrzebuję. Nie? No to mnie wkurzyli. No dlaczego ja tego nie mogę usunąć? To jest chore właśnie. Hmm. No i halo, chciałbym to usunąć. Czy mogę to zrobić, czy może nie?
Nie no, świetnie. Halo. No. No, łóżko. <sighs> Aha. Dobra, walić to łóżko. Yy, I tak, idę tam wszystko tylko przenieść. No, dalej, dalej, dalej. Że zamykamy nasze drzwi. O, sorki za lagi. Ym, I tak, wrzucamy to wszystko. Mhm. To też, to też. I prosimy o crafting piecyk, tak. Yy, crafting damy tutaj. Piecyk tak samo. W pobliżu. I noc się robi. A wiecie, że jak tutaj w tej grze się noc robi, to normalnie wszystko zabija i dusi, więc zanim się zrespią wszystkie potworki, idziemy się położyć na nasze łóżko. Hmm, fajnie, nic nas nie broni. No co z tego? Dobra, nic chyba nas tutaj nie zaatakuje. To bardzo dobrze. To też coś może być, więc wyskoczymy z mieczem. Nie, spoczko. Będziesz mnie atakował? A jak podejdę bliżej, to mnie zaatakujesz, nie? Nie, przyjazny jest. No to bardzo dobrze. Ale coś mnie innego atakuje. Ty mnie atakujesz, nie? Wiedziałem, że ty mnie kiedyś zaatakujesz. Przecież to jakaś świnia. I teraz muszę szybko biec do domu, bo normalnie jak mnie coś zaraz zaatakuje, to za chwilę tak zginę, że wow. Mocny był. Dobra. Yy, I myślę, że to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, jak tak, to zostawcie kciuka w górę. No i się z wami żegnam w moim nowym, fajnym domku. No, to... No... Na razie i cześć!